Cichopek i Kurzajewski lecą do Argentyny. Podróż poślubna dla szczególnej osoby. Katarzyna Cichopek, 43L. I Maciej Kurzajewski, 52L. W sobotę wzięli ślub, a w niedzielę zabrali bliskich i znajomych na bagna. Spacery po lesie były jednak atrakcją dla gości, bo dla siebie zakochani zaplanowali coś bardziej egzotycznego. Według informacji Super Expressu szykują się na wycieczkę do Argentyny. Podróż poślubna Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego. Wiemy, gdzie polecą. Można śmiało powiedzieć, że wesele sezonu za nami. Cichopek przebierała się 4 razy, Kurzajewski niemal płakał ze wzruszenia, był czteropiętrowy tort, rolatki z jelenia, a nawet fotobudka udająca okładkę magazynu Vogue. Zakochani wyznali sobie miłość przy setce gości w Urszulinie pod Lublinem, gdzie następnie balowali, według świadków, do białego rana. Jak udało się nam dowiedzieć, Kasia Cichopek i Maciej Kurzajewski mają jeszcze ponad tydzień urlopu w Polsacie, gdzie prowadzą Halo tu Polsat w weekendy. Przerwę od pracy zaplanowali do 6 listopada, więc zdążą nacieszyć się nowym stanem matrymonialnym. Czas ten, choć krótki, postanowili wykorzystać na podróż poślubną. Jak dowiadujemy się od bliskich pary, wybrali Argentynę, gdzie obecnie uczy się syn aktorki. Chcą go odwiedzić i przy okazji odpocząć i pozwiedzać. Buenos Aires i Patagonia tylko czekają, by być eksplorowane przez gwiazdorską parę z Polski. Jeszcze wczoraj gwiazda M jak Miłość chwaliła się wizytą na planie, kwiatami i życzeniami od całej ekipy serialu, a już za kilkadziesiąt godzin będą się cieszyli najlepszymi stekami na świecie i cudownymi widokami. Tłum gwiazd na weselu Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski pobrali się w ostatnią sobotę października. Do znajdującego się przy Podleskim Parku Narodowym hotelu goście przybyli już dzień wcześniej.
Na weselu bawili się m.in. Jan i Lenka Klimentowie, Ewa Wachowicz, Anna Lewandowska, Marcin Mroczek, państwo Kurscy czy Agnieszka i Grzegorz Hyży. Dzień po weselu postanowili skorzystać z pięknej pogody, a przede wszystkim zachwycających okoliczności przyrody i Poleskiego Parku Narodowego. Ubrani w luźniejsze lub sportowe stroje udali się na zwiedzanie pobliskich lasów oraz mokradeł. Zajrzeli również do zabytkowego skansenu. Goście chętnie dzielili się w swoich mediach społecznościowych relacją z wycieczki.